Polska prezydencję może pełnić raz na ponad dekadę. I to jest pół roku, w czasie którego powinniśmy załatwiać ważne sprawy dla Polski. Tak robią wszystkie państwa, które pełnią prezydencję. I żeby nie być gołosłownym, ja podam Państwu kilka przykładów. Co konkretnie zrobiła prezydencja niemiecka? Domknęła ramy finansowe do 2027 roku, wyjątkowo korzystne dla Niemiec. Domknęła instrument na rzecz odbudowy i zwiększenia odporności, czyli to jest ten największy pakiet finansowy, którego również beneficjentem był system, który stworzyli Niemcy. Po trzecie, za ich czasów domknięto rozporządzenie dotyczące porozumienia co do podejścia ogólnego w sprawie pakietu europejskiego prawa dotyczącego prawa klimatycznego. Ja tylko kilka wymieniam z tych najważniejszych. Prezydencja portugalska. Rozporządzenie ustanawiające Agencję Unii Europejskiej do spraw azylu. Tak istotne właśnie dzisiaj. Rozporządzenie ustanawiające pobrexitową rezerwę dostosowawczą. Prezydencja słoweńska. Rozporządzenie w sprawie europejskiego zarządzania danymi, czy rozporządzenie w sprawie systemu e-kodeks w sprawie skomputeryzowania systemu łączności w zakresie transgranicznych postępowań cywilnych i karnych w całej Unii Europejskiej. Prezydencja czeska. Rozporządzenie i dyrektywa w sprawie e-evidence, czyli dotyczące postępowania cywilnych i dotyczące postępowań karnych transgranicznych w Unii Europejskiej, czy słynne rozporządzenie w sprawie CBAM-u, czyli podatku granicznego. To prezydencja czeska. Prezydencja szwedzka, proszę Państwa. Rozporządzenie zmieniające rozporządzenie w odniesieniu do stosowania unijnych kontyngentów taryfowych. Taryfy, niezwykle istotna sprawa, czy CHIPS Act, czyli rozporządzenie ustanawiające ramy dotyczące wzmacniania europejskiego systemu półprzewodników. Fundamentalna dzisiaj sprawa, o której toczy się spór na całym świecie. Prezydencja hiszpańska, pakt migracyjny. Rozporządzenie w sprawie zautomatyzowania wymiany danych na potrzeby współpracy policyjnej, czy dyrektywa w sprawie ochrony środowiska. Proszę Państwa, konkretne rozporządzenia, które wchodziły i funkcjonowały na terenie całej Unii Europejskiej. Każde państwo załatwiło dla siebie konkretne prawo legislacyjne, które było dla nich dobre. Wiele lat wcześniej przygotowując prezydencję i akty normatywne, legislacyjne, pracując nad nimi, żeby jak już dojdą do tej prezydencji, przez 6 miesięcy zrobić coś konkretnego dla swojego kraju. Donald Tusk, proszę Państwa. To jest, ja mam program prezydencji Donalda Tuska. Konia z rzędem temu z Państwa, kto znajdzie tu jeden konkretny projekt legislacyjny. Jeden konkretny projekt legislacyjny. Mamy tu, proszę Państwa, sformułowania typu ja Państwu podam, które ośmieszają nasze państwo, uważam. Proszę Państwa, polska prezydencja będzie kontynuować działania na rzecz przestrzegania prawa międzynarodowego i poszanowania praw człowieka. Co za ironia, można by było powiedzieć, w stosunku do tego, co się dzieje w naszym kraju. Czy, proszę Państwa, w kontekście polityki migracyjnej prezydencja będzie aktywnie pracować na rzecz znalezienia nowych, innowacyjnych rozwiązań dla współpracy wyzwań migracyjnych? No pięknie. No po prostu można byłoby powiedzieć pięknie. Inni uchwalają konkretne prawa, takie jak pakt migracyjny i tak dalej, a my będziemy szukać rozwiązań już w czasie, kiedy trwa nasza prezydencja. Będziemy szukać rozwiązań dobrych dla polskiej migracji. To samo dotyczy gospodarki, to samo dotyczy rozwiązań energetycznych. Po prostu, proszę Państwa, to jest kompletne nic. Kompletne nic. I to jest, proszę Państwa, dokładnie to samo, Gdyby porównać program naszych rządów i rządów Donalda Tuska nie w Unii Europejskiej, ale w Polsce. U nas państwo znajdziecie ogromną część przez pierwszy rok naszych rządów. Można porównać konkrety. 500+. Można porównać, proszę państwa, zwolnienia z podatków, wyprawki dla dzieci i tak dalej. A Donald Tusk co? Znaczy, co on właściwie może pokazać? No może opowiadać piękne opowieści. Może opowiadać tak samo, że on zwiększy bezpieczeństwo, co on tam jeszcze zrobi, przywróci praworządność. Oni ciągle to powtarzają. A my pytamy konkretne projekty ustaw, proszę pana, panie premierze. Sejm praktycznie przestał pracować. Jakie są konkretne projekty ustaw? I to samo, proszę państwa, w Unii Europejskiej. To jest, proszę państwa, tracimy szansę, która pojawia się raz na ponad dekadę, aby coś konkretnego dla Polski, proszę państwa, załatwić. Coś konkretnego dla Polski. I to jest kwestia tego, czy my Polaków traktujemy podmiotowo czy przedmiotowo. Bo moim zdaniem to, co oni tutaj napisali, to jest jednak traktowanie Polaków przedmiotowe i liczenie na to, że jakieś takie ogólne hasełka, ogólne takie sformułowania piękne im wystarczą. A moim zdaniem Polacy oczekują dzisiaj konkretów. No proszę bardzo, Słowacja miała na tyle odwagi, znacznie mniejsze i słabsze od nas państwo, z całym szacunkiem dla nich, miała na tyle odwagi powiedzieć, zawieszamy ETS-2. Donald Tusk pełni prezydencję. No gdzie jakieś konkretne decyzje? On mówi, będziemy rozmawiać na temat tego, że może warto byłoby coś zmienić, jeżeli chodzi o politykę klimatyczną i energetyczną. Ale konkret, panie premierze. Polacy oczekują konkretu. I to jest cała Platforma Obywatelska, jak to kiedyś powiedział jej poseł, pusta w środku.